Hejka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Megakampanii. A ostatnio Krystyn II kontynuował rozbudowę floty oraz udoskonalał politykę handlową. Król zmarł jednak nieoczekiwanie z powodu choroby, pozostawiając tron małoletniemu Bękartowi, Kazimierzowi. Rządy regencyjne w jego imieniu objęli przedstawiciele kupców, miast portowych i floty, którzy zapoczątkowali wielką reformę marynarki. Okej, powracamy do naszej rozgrywki. Ponieważ na tronie zasiada w tej chwili zaledwie dziesięcioletni król, posiadający do tego bardzo, ale to bardzo słabe roszczenia, nasi regenci, wśród których dominującą pozycję mają mieszczanie, wykorzystają ten moment, aby powiększyć swe wpływy. No bo cóż, nie wiadomo, jaką politykę będzie prowadził nowy król, kiedy już dorośnie. Tak więc regenci wykorzystają swą pozycję, aby nadać szerokie przywileje kolejnym miastom portowym, a więc Bramborskowi i Szczecinowi. Ponieważ jeszcze Krystyn II zbudował wiele królewskich doków, Królestwo Polski może utrzymać nieco większą flotę. No dlatego też nasi regenci zdecydują się na rozbudowę naszej flotylli lekkich statków, tak aby polscy kupcy uzyskali jeszcze bardziej dominującą pozycję na Bałtyku. Zlecają oni więc budowę trzech nowych karawel. No i proszę, nasz najgroźniejszy rywal, a więc Włochy, nieco zredukował wielkość swojej stałej armii. Tak więc polska armia po raz kolejny jest najpotężniejsza i najliczniejsza. Nasi regenci zrealizowali tym samym swój dalekosiężny cel, pobudzając rozwój polskiego przemysłu zbrojeniowego. Tak więc aż na okres kolejnych 10 lat zaoszczędzimy sporo na utrzymaniu naszej stałej armii, będziemy także w stanie dużo szybciej formować nowe regimenty. Czas więc na wybór kolejnego celu. No i cóż, niech będzie to zaprzyjaźnienie się z rywalem naszego rywala. A konkretnie mowa tu o rywalu Włoch, a więc odległym sułtanacie Mauretanii, który rywalizuje z naszym rywalem o wpływy w basenie Morza Śródziemnego. A jeżeli uda nam się tego dokonać, to poprawie ulegnie nasza dyplomacja. Będzie to także niewielki sukces propagandowy, który poprawi nasz prestiż.
Mamy do czynienia z wybuchem kolejnej wojny na Bałkanach, ponieważ Chanat Nitry po raz kolejny zaatakował osłabione Węgry. Do Polski docierają także wieści na temat kolejnych odległych zakątków świata, a więc Bengalu i Birmy. Niektórzy czescy możnowładcy mają już dość polskiej dominacji. Przez dekady znosili oni polskiego króla na praskim tronie, któremu zmuszeni byli płacić podatki. Jednak ponieważ w tej chwili na tronie zasiada małoletni król, posiadający bardzo chwiejną legitymację do pełnienia władzy, czeska opozycja urosła w siłę. A niech to, no i faktycznie, mamy tutaj dość spore ryzyko wybuchu potencjalnej rebelii, której celem byłoby przerwanie unii personalnej pomiędzy Czechami a Polską i wybór przez czeskich możnych własnego króla. Nasi regenci na pewno nie zignorują tego zagrożenia i przeznaczą część płynących z Czech do Krakowa podatków, aby wesprzeć finansowo tamtejszych lojalistów. No tak więc nieco załagodziło to sytuację, wciąż jednak mamy bardzo duże ryzyko wybuchu buntu. Regenci wykorzystają więc także w tym celu dyplomację, wysyłając do Pragi polskiego emisariusza. Pewien młody, niezwykle pobożny kaznodzieja wygłosił ostatnio serię kazań wychwalających to, w jaki sposób Polska wypełnia nauki Ojca Świętego. Tak więc nasi regenci mogliby go wysłać do Rzymu, co zwiększyłoby nasze papieskie wpływy, bądź też w celach propagandowych mogliby go mianować na biskupa. I wydaje mi się, że naszym regentom bardziej będzie pasowała tutaj opcja numer 2. No i właśnie, nasi regenci będą potrzebowali takiej propagandowej przykrywki, ponieważ zamierzają po raz kolejny wykorzystać swe wpływy dla własnych celów. Tak więc po pierwsze nadadzą oni jednemu ze swych przedstawicieli tytuł wielkiego dowódcy floty. Zyskamy dzięki temu bardzo utalentowanego kapitana, jednak ceną tego będzie znaczący wzrost mieszczańskich wpływów. Na tym jednak nie koniec, ponieważ nadadzą oni także niektórym kupieckim rodom przywileje monopolowe. Będzie to koronę kosztowało nieco prestiżu, po raz kolejny wzrosną wpływy mieszczaństwa, wzrośnie jednak także ich lojalność. No i właśnie, po raz pierwszy w historii mieszczanie mają większe wpływy niż kler i szlachta. Są oni jednak także z tego powodu bardzo zadowoleni, co przełoży się na dużo większe dochody z handlu, a także mniejsze koszty rozbudowy miast.
A co się tyczy naszego nowego dowódcy floty, to powierzamy mu dowodzenie nad flotą wojenną. Mamy poszerzenie się konfliktu na Bałkanach, ponieważ Nitrę zaatakował sułtanat Bułgarii. Opowieści o talentach polskich szkutników i sprawnie działającej flocie obiegły świat. Pewien zagraniczny książę poprosił o pozwolenie na obchód po naszych dokach oraz rozmowy z naszymi ludźmi. Jest to wielki zaszczyt, któremu nie godzi się odmówić. No świetnie, tak więc polityka ostatnich lat przynosi dywidendy i mamy tutaj znaczący efekt propagandowy. No tylko właśnie, polityka wspierania portów i mieszczan odbija się negatywnie na arystokracji, której znaczenie znacząco ostatnio spadło. Wśród czeskich tkaczy pojawiła się nowa technika wytwarzania tkanin. Tak zwane nowe draperie są cieńsze, lżejsze i tańsze niż dotychczas produkowane ciężkie wełniane tkaniny. Zaczyna wzrastać popyt na te nowe tekstylia i ponieważ do ich produkcji wykorzystuje się mniej wełny, jej ceny zaczęły spadać. Tak więc mamy tutaj znaczącą zmianę cen rynkowych tych dwóch towarów. Nieprzetworzona wełna staje się tańsza, zaś tkaniny droższe. No i w przypadku Królestwa Polski jest to zmiana raczej pozytywna, ponieważ produkujemy i eksportujemy dużo więcej tkanin niż wełny. Mamy także zakończenie wojny pomiędzy Nitrą a Węgrami i te drugie zostały niemal całkowicie zniszczone. Naszym regentom zależy na tym, aby nasza flota była jeszcze większa, dlatego też zlecą budowę z królewskiego skarbca kolejnych doków w Wołogoszczy, Rostoku i na wyspie Bornholm. A tymczasem nasz emisariusz wysłany do odległej Afryki Północnej osiągnął sukces. Mamy więc teraz bardzo przyjazne relacje z sułtanatem Mauretanii i ponieważ jest to rywal naszego rywala, zyskaliśmy prestiż, a także skuteczność dyplomacji. Czas więc na wybór kolejnego dalekosiężnego celu. No i choć wśród naszych regentów nie ma przedstawicieli Kościoła, to zapewne zdają sobie sprawę z tego, jak ważne są relacje z Ojcem Świętym. Spróbujemy więc je nieco poprawić.
Rosną niepokoje w zachodniej części kraju, gdzie organizują się niezadowoleni pomorscy możni. Tak więc nasi regenci podnoszą nieco nakłady na utrzymanie wojsk i kierują tam dwie spośród naszych armii. Pomimo tego, że ceny wełny nie są tak wysokie jak kiedyś, nasza ostatnia produkcja okazała się być niezwykle wysokiej jakości. No świetnie, tak więc uzyskujemy dzięki temu nieco więcej funduszy. Regencja może także wprowadzić pierwszy element reformy marynarki poprzez wprowadzenie oddziałów abordażowych. Ucząc naszych kapitanów skutecznego wkraczania na pokład wrogich okrętów, zyskamy sporą przewagę na morzu. I to nawet przeciwko teoretycznie potężniejszym flotom. A ponieważ jest to kolejny krok w rozwoju naszej państwowości, powróciła koncepcja trzech koron Piastów. No bo cóż, nie da się ukryć, że Królestwa Polski, Czech i Pomorza łączy wspólna historia i kultura. Tak więc przyszli władcy Polski mogliby raz jeszcze zechcieć te trzy królestwa połączyć. Idea ta zwiększy także pewność siebie naszych emisariuszy, zwiększając skuteczność naszej dyplomacji. A tymczasem mamy pogłębienie się konfliktu na Bałkanach, ponieważ będącą w tarapatach Nitrę zaatakował także sułtanat Chorwacji. Już niemal zbudowaliśmy w Sączu naszą pierwszą manufakturę broni i wydaje mi się, że nasi regenci chcieliby jeszcze bardziej pobudzić naszą produkcję i eksport. Dlatego też przy dość sporych nakładach zbudujemy drugą manufakturę, tym razem we Wrocławiu. Mamy zakończenie wojny pomiędzy Bułgarią a Nitrą, w której zwyciężyła ta pierwsza. A niech to, mamy także w Milsku wybuch buntu pomorskich możnych. Tak więc kierujemy w ten rejon nasze dwie armie. Podnosimy nakłady na utrzymanie wojsk. No niestety Milsko wpadło w ręce buntowników. Jednak wkrótce potem ich pokonujemy.
Regencja dobiega końca, ponieważ pełnoletność uzyskał Kazimierz II Lubomelski. No i choć nasz młody król nie jest władcą fatalnym, to nie jest jednak także specjalnie utalentowany. Ponieważ nie posiada on jeszcze potomstwa, jego następcą staje się jego młodsza przyrodnia siostra, Ludmiła. No i cóż, Kazimierz będzie także prowadził zupełnie inną politykę niż jego przybrany ojciec, czy też jego regenci. Tak więc nie będzie on zainteresowany handlem, budowaniem wielkiej armii, czy też flotą. Nowy król jest człowiekiem głęboko religijnym, jest także autokratą, będzie więc dążył do umocnienia władzy królewskiej. Jest jednak także pokojowym izolacjonistą, tak więc będzie mu zależało raczej na pokojowym, stabilnym rozwoju i unikaniu konfliktów. A tymczasem nasze wojska odzyskują kontrolę nad Milskiem. Pierwszą decyzją Kazimierza II będzie wykorzystanie jego urzędników, aby ustabilizować nieco sytuację w kraju. Mamy także wezwanie do wojny od naszego bawarskiego sojusznika, który najwyraźniej zaatakował samego cesarza, a więc władcę Burgundii. Ten sprzymierzony jest z wieloma innymi frankijskimi książętami i dlatego też nasz pokojowo nastawiony król nie będzie się do tej wojny garnął. A poza tym jako człowiek religijny Kazimierz II raczej niechętnie walczyłby przeciwko innym chrześcijanom. Dlatego też odmówi, co automatycznie zrywa nasz sojusz z Bawarią. Ponieważ nasz król nie szykuje się do żadnej wojny i polska armia jest jedną z największych, jeśli nie największą armią w Europie, to żeby troszkę zaoszczędzić na jej utrzymaniu, zredukuje on nasze stałe siły o 1/3. Nakazuje on także uszczuplenie załóg naszych licznych fortów. Czas także, aby nasz król wybrał sobie nowy, dalekosiężny cel i niech będzie to zbudowanie przez niego legitymacji do pełnienia władzy. No bo cóż, jego roszczenia są raczej słabe i wielu zagranicznych władców, a także jego samych poddanych, kwestionuje jego prawo do tronu. A jeżeli uda mu się tego dokonać, to poprawie ulegnie jego dyplomatyczna reputacja.
Pierwszym krokiem w budowie przez niego legitymacji będzie zawarcie strategicznego królewskiego mariażu. Jako władca religijny chciałby się zapewne związać z państwem, które także dzieli granice z poganami i ponieważ posiadamy już mariaże z Litwą i Bawarią, wybór padnie na Królestwo Szwecji. Świetnie, mamy zgodę i Kazimierz II poślubił właśnie szwedzką księżniczkę. Jeden z naszych emisariuszy, podróżując przez ziemię Nitry, został napadnięty i pobity przez ludzi tamtejszego chana. No tak więc w oczywisty sposób jest to dyplomatyczna zniewaga, którą nasz król mógłby wykorzystać jako pretekst do wojny. Mógłby jednak to zignorować i załagodzić napięcia. To zaś poprawiłoby nasze relacje z większością sąsiadów i ponieważ Kazimierz jest człowiekiem pokojowo nastawionym, wybierzemy opcję numer 2. Niestety na nasze pozytywne relacje z Królestwem Szwecji negatywnie wpływa pewna kwestia. No, ponieważ jak pamiętamy, nasz poprzedni król Krystyn II wysunął roszczenia do Gotlandii. Tak więc Kazimierz II mógłby to zignorować, co jednak popsułoby jego relacje z szwedzkim teściem. Mógłby wykorzystać dyplomatów, aby troszkę nastroje załagodzić, bądź też po prostu z tych roszczeń zrezygnować. No i ponieważ Kazimierz związał się z nimi dynastycznie i tak naprawdę nie zależy mu na budowie silnej obecności na Bałtyku, wybierzemy opcję numer 3. Dwójka królewskich doradców, a więc Sylwester Przemyślida i Bożywoj Firlej, zaproponowali królowi radykalną reformę polityki handlowej. No i ponieważ nasz król niezbyt się handlem interesuje, jest także człowiekiem raczej konserwatywnym, to nie tylko nie przyjmie tej propozycji, lecz także tych kłopotliwych doradców zwolni. Musimy więc zatrudnić nowych doradców. Pierwszym z nich będzie bardzo utalentowany artysta, niejaki Gniewosz Grodzicki, który pomoże nam ustabilizować sytuację w kraju. Drugim będzie pochodzący z naszych karpackich prowincji Węgier, niejaki Matias Eszteharzy, który poprawi naszą reputację. Możemy także dokonać kolejnego rozwoju naszej technologii morskiej poprzez budowę specjalnych nabrzeży portowych. Nabrzeża i molo posłużą nam jako wrota do spływających z całego świata dóbr handlowych. Otrzymamy dzięki temu dostęp do nowego typu manufaktury, a więc manufaktury materiałów okrętowych. Zwiększy się także potencjalny zasięg naszych kolonistów.
No i proszę, technologicznie wyprzedziliśmy naszego wschodniego sąsiada, a więc Kijów, aż tak mocno, że tamtejszy władca rozpoczął właśnie proces modernizacji. No, zobaczymy, czy uda mu się tego dokonać. Zapewne nie chce on pozostawać w tyle za państwami zachodnioeuropejskimi. Wywoła to jednak zapewne sprzeciw sporej części konserwatywnej ludności. Mamy także zakończenie wojny pomiędzy Chorwacją a Nitrą, w której zwyciężyła ta pierwsza. No i proszę. Środki, które przeznaczyliśmy na wsparcie czeskich lojalistów, przyniosły zamierzone efekty i buntownicze tendencje zostały nieco ukrócone. No świetnie, tak więc sytuacja jest już nieco lepsza, jednak ryzyko buntu wciąż istnieje. Okej, także to tyle na dziś. Niestety Europa Universalis IV jest troszkę zbyt łatwa i stabilna, jeśli idzie o grę dużymi państwami. Dlatego też zrobię sobie krótką przerwę od tej serii, aby grę troszkę zmodyfikować. Zamierzam wprowadzić kilka zmian w mechanice gry, napisać kilka eventów, no i miejmy nadzieję, że dzięki temu Megakampania stanie się nieco bardziej ciekawa. Dobra, to tyle ode mnie, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki, no powiedzmy gdzieś tak za 2-3 tygodnie.